Shalom, wspólnota judeo-mesjańska i shalom, przyjacielu i przyjaciółko. Parsza Ekew uczy nas wiele poselstw, które są bardzo ważne. Jednym z nich jest objawienie nam przyczyn pokonania ludów Kanaanu. Pośród wielu ludów, które zamieszkiwały tę ziemię, największym postrachem pośród nich byli synowie Anaka. W Devarim dziewięć dwa, Piąta Księga Mojżeszowa dziewięć dwa czytamy: Pokonasz wielki i rosły lud Anakitów, który znasz i o których słyszałeś. Któż sprosta synom Anaka? Koniec cytatu. Anakim uznawani są przez historyków i archeologów za hybryd, czyli dzieci upadłych aniołów Nefilim, którzy wzięli sobie za żony córki ludzkie. O tym czytamy w Bereshit sześć, czyli Pierwsza Księga Mojżeszowa, szósty rozdział. Anakim byli ludem olbrzymów o niesamowitej sile. Goliat, z którym walczył Dawid, pochodził z rodu takich olbrzymów. O egzystencji tych olbrzymów są zapisy w wielu ościennych narodach, że Anakim byli bardzo waleczni i niełatwi do pokonania. W perspektywie takich przeciwników Adonaj powiada do naszego ludu w następnym, trzecim pasuk, mówiąc, cytuję: Ale dziś poznasz, że Jahwe, Elohim Twój, przechodzi przed Tobą, jak trawiący ogień. On ich wytępi i On ich powali przed Tobą, a Ty szybko ich wypędzisz i wygubisz, jak Ci przyrzekł Jahwe. Koniec cytatu. Dalej w pasuk piątym mamy wyjaśnienie powodów, dla których ludy te zostały pokonane. Pierwszym z nich napisane jest, że z powodu niegodziwości tych narodów wypędza je Jahwe Elohim Twój przed Tobą. Drugim powodem jest, aby dotrzymać słowa, które Jahwe dał pod przysięgą Twoim ojcom Abrahamowi, Jicchakowi i Jaakowi. Koniec cytatu. Adonaj uczy nas tu, że te wojny z tymi ludami mają dwa obrazy, fizyczny i duchowy. To, że Adonaj ich wytępi i powali, to znaczy, że jest w niebie wielka walka duchowa, która jest niewidoczna dla ludzkiego oka. To zaś, że pisze, że a ty szybko ich wypędzisz i wygubisz, jest walką fizyczną ludu Izraela, który bez tej pierwszej walki w sferze duchowej nie byłby w stanie pokonać swych przeciwników, narody wielkie i mocne, które miały miasta wielce obwarowane.
Opis i obraz duchowej walki aniołów w sferze duchowej znajduje się w kilku miejscach, a ja teraz chciałbym przytoczyć jeden z nich z Sefer Malakim Bet, czyli z drugiej Księgi Królewskiej, szósty rozdział, szesnasty wiersz, gdzie czytamy, jak to Nawi Elisza, albo inaczej mówiąc, prorok Elizeusz prosił Adonaj, aby ten otworzył oczy jego sługi i pozwolił mu zobaczyć tę duchową walkę, mówiąc, cytuję: Nie bój się, bo więcej jest tych, którzy są z nami, niż tych, którzy są z nimi. Elisza modlił się tymi słowy: Jahwe, otwórz jego oczy, aby przejrzał. I otworzył Jahwe oczy sługi i przejrzał, a oto góra pełna była koni i wozów ognistych wokół Elisza, wokół Elizeusza. Koniec cytatu. W tym objawieniu jest poselstwo dla nas, gdzie każdy z nas musi się nauczyć, że Adonaj jest zawsze wierny ludowi Izraelowi, który trwa w jego przymierzu. Wówczas on posyła swoje rumaki i wozy ogniste, aby walczyły w sferze duchowej o jego lud. Przyjacielu i przyjaciółko, wiedz jedno, że w tej walce, w tym wielkim boju, w jakim żyjesz osobiście, nie jesteś sam, nie jesteś sama, jeśli wiernie chodzicie w przymierzach z Adonaj. Szaul, pisząc do wspólnoty mesjańskiej w Rzymie w rozdziale ósmym, powiada, że jeśli nasze życie jest prowadzone przez Ruach HaKodesz, przez ten święty powiew, który wychodzi od Adonaj, tak zwanym Duchem Świętym, to nasze życie ma być poddane Torze. Dla nich i dla nas też. W pasuk trzydziestym pierwszym w ósmym rozdziale do Rzymian Szaul napisał: jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, w Etz Chaim Messianic Fellowship, w którym usługuję w Kanadzie, wiele mamy takich świadectw, gdzie Adonaj dawał nam zwycięstwa w bojach i walkach w naszym codziennym życiu. Zwycięstwa te nam dawał nie dlatego, że my zasłużyliśmy sobie na nie, ale dlatego, że trwamy w Jego przymierzach. Przyjaciółko, przyjacielu i przyjaciółko, jeśli teraz jesteś osaczony wrogami, a trwasz w przymierzach, wierząc w Jeszua HaMeshiach, to wiedz, że nie jesteś sam, nie jesteś sama. Oraz zważ na tę obietnicę wiernego Elohim, o której pisze Szaul w Rzymian osiem trzydzieści osiem. Cytuję. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani, ani potęgi niebiańskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokości, ani głębokości, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Jeszua HaMeshiach.
Koniec cytatu. Moshe Rabbeinu uczy nas w naszej parszy, abyśmy w tym wszystkim pamiętali o jednym, abyśmy nie obrośli w dumę i abyśmy przypadkiem nie zaślepili się własną świętością lub sprawiedliwością. W Devarim dziewięć cztery, Piąta Księga Mojżeszowa dziewięć cztery, Moshe powiada nam, cytuję: Lecz gdy Jahwe Elohim Twój wypędzi ich przed Tobą, nie mów w swoim sercu przez wzgląd na moją sprawiedliwość, wprowadził mnie Jahwe, abym wziął w posiadanie tą ziemię. Koniec cytatu. Moshe powtarza dalej w pasuk szóstym, cytuję: Wiedz tedy, że nie przez wzgląd na Twoją sprawiedliwość daje Ci Jahwe Elohim Twój tę piękną ziemię w posiadanie, gdyż jesteś ludem twardego karku. Koniec cytatu. I tak jak Moshe przypomniał im o ich grzechach i o jego wstawiennictwie za nimi, tak też my musimy pamiętać o naszych popełnionych grzechach w czasie, jak już byliśmy nawróceni. O tym, że Jeszua Hameshia zawsze wstawia się za nami. Abyśmy przypadkiem nie popadli w dumę i w pychę, ale abyśmy w pokorze obcowali z Adonaj Eloheinu. Zawsze Mu za wszystko dziękując i pamiętając, z jakiej niewoli On nas wyciągnął i z jakiego grzechu, z jakiego bałwochwalstwa, a przy tym każdy z nas nie dorósł jeszcze do pełni mesjaszowej. Dopuszczając do siebie myśli, że dzięki naszej wierności zdobyliśmy Bożą łaskę, jest myśleniem zwodniczym, które nas może zgubić. Dopuszczając sobie myśli, że przez naszą wierność lub dobre zwyczaje, świętość zasługujemy na zbawienie, jest również zgubne i tak jak te poprzednie. W każdym z tych przypadków dana osoba polega na sobie zamiast na wiekuistym Elohim. Nigdy nie możemy polegać na samym sobie lub na własnych zasługach, ale raczej złożyć naszą ufność w Adonaj i polegać tylko na Jego wierności i na Jego obietnicach danych w przymierzach. Kefa pisze w pierwszym liście, piąty rozdział, szósty wiersz, do tych, którzy stali się uczniami Jeszua HaMesija, a przez to współuczestnikami przymierzy i domownikami Izraela. Cytuję. Ukurzcie się więc pod mocną ręką Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Koniec cytatu.
Nasza parasza uczy nas właśnie takiej zasady, abyśmy będąc ludem wybranym nigdy nie polegali na własnych świętych lub sprawiedliwych uczynkach, lecz tylko na łasce i na miłosierdziu Adonaj, a sami abyśmy trwali w posłuszeństwie i wierze do Adonaj. I tak jak On ma o nas staranie, którzy przestrzegamy przykazań Bożych i trwamy w wierze Jeszua, tak też również Adonaj ma staranie o cały lud Izraela, również o tych, którzy nie wierzą jeszcze w Jeszua HaMeshiach. Podobnie jak to czytamy w naszej paraszy o powodach wprowadzenia Izraela, aby przejąć ziemię kananejską na własność, podobnie czytamy w zapowiedzi proroka Jehezekiela, czyli Ezechiela, który zapowiedział to, co się obecnie dzieje w Izraelu. To znaczy, że Adonaj nie sprowadził nasz lud Izraela z powrotem do naszej ziemi dzięki jakimś zasługom sprawiedliwości lub wielkiej wiary. Jehezekiel powiada w rozdziale trzydziestym szóstym, dwudziesty drugi pasuk, Ezechiel trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, gdzie jest mowa o teraźniejszym Izraelu i jego odnowie, cytuję. Dlatego tak powiedz domowi izraelskiemu, tak mówi Wszechmocny Jahwe, ja działam nie ze względu na was, domu izraelski, lecz ze względu na moje święte imię, które znieważyliście wśród ludów, do których przybyliście. Koniec cytatu. Jeszcze dobitniej o tym pisze tu prorok w pasuk trzydziestym drugim. Cytuję: nie ze względu na was ja działam, mówi Wszechmocny Jahwe. Niech to będzie wiadome, niech to wam będzie wiadome. Wstydźcie się i rumieńcie się z powodu swojego postępowania, domu izraelski. Koniec cytatu. Kolejne wersy pokazują nam to, co się już wydarzyło w ziemi izraelskiej w naszych czasach. Pasuk trzydziesty trzeci uczy nas, cytuję. Tak mówi Wszechmocny Jahwe. A dokładniej to tłumacząc powinno się czytać: tak mówi Adonaj Jahwe, gdy oczyszczę was ze wszystkich waszych win, zaludnię miasta i ruiny będą odbudowane, a spustoszony kraj będzie uprawiany, zamiast być pustkowiem na oczach wszystkich przechodniów. I będą mówić, ten kraj, niegdyś spustoszony, stał się podobny do ogrodu Eden, a miasta, które legły w gruzach i były spustoszone i zburzone, są teraz obwarowane i zamieszkane. Koniec cytatu.
Izrael wrócił do Erec Izrael, do ziemi izraelskiej nie z powodu woli ludzkiej, lecz z woli wiekuistego na oczach wszystkich przechodniów, którzy tam mieszkali. Nie z powodu jakiejś zasługi naszego ludu, lecz z powodu wierności i miłosierdzia wiekuistego Adonaj. My dzisiaj jesteśmy świadkami wypełniania się tych proroctw. Adonaj rozpoczął już proces oczyszczania naszego narodu ze wszystkich naszych win, bo On jest święty i wierny swoim przymierzom, powołaniom i obietnicom. Halleluja. Te napięcie, jakie jest obecnie na terenie Bliskiego Wschodu i w Gazie, jest przygotowaniem Goga do ostatecznego ataku przeciwko naszemu ludowi. I to jest wolą Adonaj. Adonaj zapowiedział to w księdze Jehezekiela, Ezechiel trzydzieści osiem, szesnaście, mówiąc, cytuję: Wyruszysz przeciwko mojemu ludowi izraelskiemu jak obłok, aby okryć ziemię, a w dniach ostatecznych, be acharim hayamim, w dniach ostatecznych stanie się, że poprowadzę cię przeciwko mojej ziemi, aby poznały mnie narody, gdy na ich oczach okażę się świętym na tobie, Gogu. Koniec cytatu. W naszych dniach przygotuje się wielka koalicja narodów, którzy coraz mocniej odwracają się od Izraela, a zwracają się ku wsparciu muzułmanów, a w szczególności Palestyńczyków, którzy nie chcą zawrzeć pokoju z Izraelem, aż nie zepchną ich do morza. Psalmista, patrząc na nasze dni, powiada nam w Psalmie osiemdziesiątym trzecim, trzeci wiersz, cytuję: Bo oto burzą się nieprzyjaciele Twoi, a ci, którzy Cię nienawidzą, podnoszą głowę, knują spisek przeciwko ludowi Twemu i naradzają się przeciwko tym, których ochraniasz. Mówią: nuże, wytępmy ich, niech nie będą narodem, aby więcej nie wspomnieć imienia Izraela. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, gdy cały świat odwraca się od, od wsparcia Izraela, ty dzisiaj masz jeszcze wolną rękę wyboru, po czyjej stronie staniesz. Po całym świecie, w wielkich miastach odbywają się demonstracje antyizraelskie, Antysemityzm wzrasta, wzrasta dzisiaj do takich rozmiarów, jakie miał przed rozpoczęciem się drugiej wojny światowej. Wsparcie militarne i gospodarcze U S A dla Izraela jest coraz słabsze i coraz silniejsze dla muzułmanów. Przyjacielu i przyjaciółko, to już zbyt długo nie potrwa i nagle zamkną się dni łaski i nastanie wielki dzień sądu wiekuistego na wszystkich narodach, które występują dziś przeciwko Izraelowi. Adonaj sprowadził nasz naród do naszej ziemi, aby tam go ostatecznie oczyścić i aby na oczach wszystkich narodów okazać się świętym. W te prorocze dni, które stały się naszą rzeczywistością, powiada Adonaj przez usta Jehezekiela w trzydziestym dziewiątym rozdziale, dwudziestym trzecim wierszu, cytuję: I poznają narody, że dom izraelski z powodu winy swojej poszedł do niewoli, za to, że stali mi się niewierni i zakryłem moje oblicze przed nimi. I wydałem ich w ręce ich wrogów i wszyscy padli od miecza. Według ich nieczystości i ich występków postąpiłem z nimi i zakryłem moje oblicze przed nimi. Koniec cytatu. Ten czas naszego ludu dobiegł już do końca. Przed nami nowy początek. Czytamy o tym w pasuk w wierszu dwudziestym piątym. Cytuję. Dlatego tak mówi Adonaj Jahwe. Teraz odmienię los Jaakowa, zmiłuję się nad całym domem izraelskim i zadbam gorliwie o święte moje imię. I zapomną o swojej hańbie i wielkim swoim odstępstwie, którego się dopuścili wobec mnie, gdy bezpiecznie mieszkać będą na swojej ziemi i nikt ich nie będzie straszył. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, zanim to jednak nastąpi, koalicja tych narodów, o których mówi Jehezekiel i o których czytamy w Psalmie osiemdziesiątym trzecim, musi zebrać się, aby pod przywództwem Goga ruszyć na Izrael. Nie wiedząc przy tym, że czynią to, speł-, czyniąc to spełniają wolę wiekuistego, aby on ich tam osądził. Przyjacielu i przyjaciółko, te dni przed nami są ostatnimi, w których obie-, oblubienica baranka może się przygotować na powitanie swojego oblubieńca. Albowiem stanie się po tej wojnie tak, jak dalej zapowiada Jehezekiel w, w rozdziale trzydziestym dziewiątym, pasuk dwudziestym siódmym, cytuję.
Gdy sprowadzę ich spośród narodów i zgromadzę ich z ziemi ich wrogów, wtedy okażę się na nich świętym na oczach wielu narodów. I poznają, że ja, Jahwe, jestem ich Elohim, gdyż kazałem im iść do niewoli wśród narodów, ale teraz zgromadzę ich na ich ziemi i nie pozostawię tam nikogo z nich. Nie zakryję przed nimi mojego oblicza, ponieważ wylałem mojego ruach, mojego ducha na dom izraelski, mówi Adonaj Jahwe. Koniec cytatu. Tak jak przy pierwszym wylaniu Ruach HaKodesz, czyli Ducha Świętego, stało się, że wszyscy Jehudi Meszihim, że wszyscy mesjańscy Żydzi gorliwie trzymali się Tory, tak też dzieje się dziś pośród wyznawców judaizmu mesjańskiego, którzy gorliwie trzymają się Tory. Jaki był owoc na początku wylania Ruach, taki jest i teraz. Ten sam Ruach, ten sam owoc. Prorok Zachariasz tak napisał o naszych dniach w dwunastym rozdziale, w drugim wierszu mówiąc, cytuję: Oto ja uczynię z Jeruzalem puchar taczania się dla wszystkich ludów wokoło. Niedola dotknie także Judę przy oblężeniu Jeruzalem. W owym dniu uczynię z Jeruzalem ciężki kamień dla wszystkich ludów. Każdy, kto go będzie podnosił, ciężko się zrani, gdy zbiorą się przeciwko niemu wszystkie narody ziemi. Przejdźmy dalej do pasuk dziewiątego. Cytuję. W owym dniu będę dążył do tego, aby zniszczyć wszystkie narody, które wyruszyły przeciwko Jeruzalem. Lecz na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleję ducha łaski i błagania. Wtedy spojrzą na mnie, na tego, którego przebodli, i będą go opłakiwać, jak opłakuje się jedynaka. Będą gorzko biadać nad nim, jak gorzko biadają nad pierworodnym. Koniec cytatu. W takich to okolicznościach ma się zakończyć całkowite i powtórne przejęcie ziemi obiecanej przez Adonaj i przez nasz lud. W takich to okolicznościach będą opłakiwać jedynego Syna Bożego Jeszua HaMeshiach. Adonaj nie uczyni tego z powodu pobożności naszej, naszego ludu, lecz z powodu swej łaski, miłości i wierności do naszych patriarchów i do przymierzy, do obietnic danych Abrahamowi, Jicchakowi i Jaakowi, aby okazać się świętych na oczach wszystkich narodów.
Jest jeszcze jeden powód, który ma powiązanie z naszą paraszą, a jest nim bestialskie postępowanie tych, którzy dziś szykują się przeciwko Izraelowi, którzy nawet swoje własne dzieci używają jako swoje żywe tarcze, gdy po ich prowokacjach są atakowani przez siły zbrojne Izraela. Zwodzą przez to cały świat, aby wszystkie narody poparły ich na tę wielką wojnę. Oni składają w ofierze swoje dzieci dla ich bożka, tak zwanego Allaha. Inny, nowszy ewenement to próba utworzenia tak zwanego państwa islamskiego. Potężna grupa ekstremistów islamskich, która przejęła wielki pod względem rodzaju i ilości najnowszy sprzęt armii U S A, który został pozostawiony w Iraku, teraz morduje w najokrutniejszy sposób wszystkich, którzy są na ich przeszkodzie w utworzeniu nowego sunnickiego państwa islamskiego, które chce zmusić wszystkie państwa islamskie do utworzenia kalifatu. Ekstremiści ci w bestialski sposób e, wieszają mężczyzn, gwałcą kobiety i zabijają je, odcinają ich dzieciom głowy, aby później wyeksponować je na palach. Krzyżują zarówno chrześcijan, jak i przez przeciwstawiających się muzułmanów. A ich ostateczny cel to zniszczyć szyitów, Żydów i chrześcijan. Pytanie, czy to jest ta horda, która przygotowuje się, aby pójść pod wodzą Goga, aby próbować zniszczyć Izrael? Czas wkrótce to nam pokaże. Pamiętajmy zatem, że dzisiejszy walczący Izrael nie walczy sam, ale ma po swojej stronie Adonaj i wielkie zastępy anielskie, które również w swojej duchowej, niewidzialnej dla nas sferze walczą i chronią i dają zwycięstwo naszemu narodowi. Nawet gdy kilka państw sprzymierzy się, aby podjąć walkę jednocześnie w tym samym czasie z naszym narodem, wówczas nasz naród odnosi również zwycięstwo. Szaul już w pierwszym wieku napisał w liście do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Rzymie, jedenasty rozdział, dwudziesty piąty wiersz, cytuję. A żebyście nie mieli zbyt wielkiego o sobie mniemania, chcę wam, bracia, odsłonić tę tajemnicę. Zatwardziałość przyszła na część Izraela, aż do czasu, gdy poganie w pełni wejdą. I w ten sposób będzie zbawiony cały Izrael, jak napisano, przyjdzie z Syjonu Wybawiciel i odwróci bezbożność od Jakowa. Koniec cytatu.
Przyjacielu i przyjaciółko, Adonaj uczyni to nie dla naszej własnej świętości czy sprawiedliwości, lecz dlatego, aby zbawić Izraela i aby świat poznał, że On jest święty. Nadchodzi dzień sądu. Czy ty w tym dniu się ostaniesz? Albo czy jest dziś taki lud albo koalicja narodów, których Adonaj by nie pokonał? Jeśli więc są dziś po... Ja... Nie pokonał. Pytanie. Pytanie. Jakie więc są dziś powody tego, że Izrael walczy o swoją ziemię i jaki jest powód tego, że Adonaj chce dokonać sądu nad wszystkimi ludami, które chcą wystąpić przeciwko Izraelowi? Odpowiedź jest w naszej parszy. Taki sam, jaki czytamy w naszej parszy w Devarim dziewięć pięć. Piąta Księga Mojżeszowa dziewięć pięć, cytuję. Z powodu niegodziwości tych narodów i aby dotrzymać słowa, które Jahwe dał pod przysięgą naszym ojcom Abrahamowi, Jicchakowi i Jaakowi. Shalom, shalom. Veshabat shalom.